Poszłam do komunistów wtedy, kiedy myślałam, że jest koniec tej ideologii, że oni już odeszli na zawsze. I wydawało mi się, że zaczną wreszcie mówić, dlaczego przegrali, że to będzie dla nich taki moment refleksji. Bo zawsze jak człowiek przegrywa, to dopiero wtedy zaczyna analizować swoją przeszłość, dlaczego przegrał. Wydawało mi się to bardzo interesujące, a przy tym ja w ogóle nie znałam tego środowiska. I zawsze się interesowałam historią, bardzo lubiłam historię i właściwie czytałam wszystko, co mi w rękę wpadnie, zwłaszcza z Polski współczesnej, ale to była taka historia nie od strony kuchni. Wybuchł stan wojenny i ja właściwie zaczęłam pisać dopiero tę książkę Oni, ponieważ wcześniej w tym czasie, w 1981 roku, to były rozmowy po 10 stron, 10, 12, 13 stron. Ja wtedy poznałam trochę, liznęłam to środowisko komunistyczne. A jak wybuchł stan wojenny, miałam bardzo dużo czasu i powiedziałam, że to jest, że wróciłam do tych rozmów, wróciłam do tych rozmówców, czyli wróciłam do Ochaba, do Morawskiego, do Matwina i zaczęłam pisać te wielkie rozmowy do książki. Wtedy wiedziałam, że muszę zrobić książkę. I myślę, że gdyby nie stan wojenny, ta książka nie byłaby taka, jaka jest.